Cześć, z tej strony Fëanor Aglarion, a dzisiaj ważny, choć prosty odcinek, bo będę mówił o Polsce. Jakkolwiek bardzo nie chcielibyście zabić tej patetycznej atmosfery, którą wytworzyłem pierwszymi słowami, warto dzisiaj wyjątkowo pozwolić jej żyć. Warto też, zwłaszcza w sytuacji kryzysu, którego doświadczamy w dniach ostatnich, powiedzieć coś, co jest istotne, nawet jeżeli nie jest zbytnio intelektualnie absorbujące. Zanim jednak przejdziemy do dyskusji o podmiotach kolektywnych, powiedzmy sobie o pewnych zjawiskach, pewnych mechanizmach na przykładzie jednostek. W gronie otaczających mnie jednostek znajduje się wiele postaci, w moim przekonaniu wybitnych. Jedną z nich jest moja przyjaciółka, której imienia, aby oszczędzić jej poczucia zażenowania, po prostu nie wymienię. Jest to prawdopodobnie wielopoziomowo najlepsza jednostka, jaką spotkałem, bo poza nieprzeciętną inteligencją i wyjątkową ambicją dysponuje również nadludzką wrażliwością. Połączenie tych cech skutkuje w jej przypadku niezwykłym, chociaż może niewidocznym na pierwszy rzut oka heroizmem, skłonnością do nieprzeciętnego, lecz niepretensjonalnego angażowania się w sprawy otaczających ją jednostek oraz ogólną nadczułością na sprawy otaczającego ją świata. Jakby było mało, wszystko to przyprawione jest sporą dawką cierpienia oraz ogromną dozą czegoś, co określam jako samopogardę. Samopogarda wynika w tym przypadku ze wspomnianej wcześniej ambicji oraz podążającej za nią kompletnej ślepoty na własne, wyjątkowe przymioty. U gruntu tej samopogardy leży duma ocierająca się niemal o narcyzm, która skonfrontowana z aktualną sytuacją mojej przyjaciółki skutkuje, paradoksalnie, obniżonym poczuciem własnej wartości. Uwzględniając ogólny kontekst, w którym znajduje się moja przyjaciółka oraz ogrom podłych ludzi, które dane było jej spotkać, jej sytuacja wcale nie jest taka zła, jednakże jej duma, jednakże jej ambicja nie pozwala jej tego dostrzec w ten sposób. Skutek jest taki, że najlepsza osoba, jaką znam, nie ma w sobie za grosz miłości własnej, a ten brak miłości własnej, poczucie niższości przeszkadza jej ostatecznie w realizacji tych ogromnych ambicji, utrudnia jej właściwą ocenę swojej sytuacji, skutkuje głęboko osadzonym, dychotomicznym myśleniem, w którym albo jest się bohaterką i człowiekiem sukcesu, albo jest się przegrywem, czy też jak mówi sama o sobie moja przyjaciółka, przychlastem. I w ostatnich dniach zdałem sobie sprawę, że moja przyjaciółka jest właściwie perfekcyjnym ucielesieniem polskiej duszy, że odbija się w niej wszystko to, czym właściwie jest naród polski, co mogłoby się wydać niemałym paradoksem, gdyż jest jedną z ostatnich osób, które określiłbym jako wcielenie turbopatriotyzmu. Podziękowania dla moich wspierających wyższych poziomów.
Mateusza Znajdka, Puchacza, Grzegorza Gierczyka, Kiedy Wrax, Dori, Hevertusa, Michała Ligęzy oraz Wiktorii Eisen. Wiecie, przez długi czas myślałem, że te wszystkie niezwykłe przymioty, które przypisuje się Polakom, to po prostu bujda. Że niezwykłe bohaterstwo ocierające się niemal o mesjanizm to efekt literackiego przerysowania. Oraz że niechęć narodu polskiego względem siebie samego jest raczej wydumana i jest to coś typowego dla większości nacji. No wiecie, na zasadzie wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. Ostatnie wydarzenia uzmysłowiły mi jednak, że chyba się myliłem, że w naszym narodzie tkwi jednak głęboko zakorzenione bohaterstwo połączone z niezwykłą samopogardą. Wieczne poczucie niższości, które pcha nas do chorobliwego heroizmu. Duma, która podniosła przesycony ambicją samokrytycyzm do rangi choroby. I co najgorsze dla tego podmiotu kolektywnego, którym jest Polska, tak jak w przypadku mojej przyjaciółki, utrudnia to wszystko samorealizację oraz jest wykorzystywane w podły sposób przez innych. Skala pomocy, jaką ofiarowaliśmy Ukraińcom w ostatnich dniach, jest po prostu wyjątkowa. Ani politycznie, ani militarnie, ani humanitarnie nikt w ostatnich dniach nie poczynił na rzecz narodu ukraińskiego tyle, co my. I należy jeszcze tutaj uwzględnić nasze ograniczone możliwości. Jednocześnie już zdążyły podnieść się głosy, że robimy za mało, że powinniśmy wysłać na ukraińskie niebo nasze samoloty, że powinniśmy stać w awangardzie natowskich państw, nawet jeżeli miałoby się to skończyć trzecią wojną światową, że to nasz moralny obowiązek, że nadal nasze bohaterstwo nie jest prawdziwym bohaterstwem, a można nawet w tym wszystkim dopatrywać się jakiejś hańby. Co ciekawe, ten duch polski manifestował się nawet bardziej wśród moich lewicowo-liberalnych znajomych. Wszystko zaś oparte o tę chorobliwą dychotomię, w której albo jesteś bohaterem, albo jesteś istotą pogardy godną, a bohaterem jesteś zawsze nie dość. Nigdy nie jesteś wystarczający. Ten brak naszej narodowej miłości własnej na chłodno próbowali już wykorzystać w ostatnich dniach inni. Towarzysze z NATO, Amerykanie nakłaniali nas w ostatnich dniach do przekazania Ukrainie swoich myśliwców. Zapewnili nas o swoim moralnym wsparciu dla tej inicjatywy, a zgodnie z zapowiedziami prezydenta Putina oraz wysokich rosyjskich oficjeli, taki gest zostałby potraktowany niemal jako wypowiedzenie Federacji Rosyjskiej wojny. Na szczęście wyjątkowo jakimś cudem polski rząd przetrwał ten szantaż moralny. Zaoferował Amerykanom, że odda te samoloty w ich ręce, zaś później oni, jako największa siła NATO, mogą przekazać je Ukrainie. No i co?
Amerykanie odmówili. Uwidacznia się w tym głębokie rozpoznanie innych państw dla polskiego ducha, świadomość możliwości realizacji swoich imperialnych ambicji dzięki użyciu Polski, słynna walka ze złem do ostatniego Polaka, a wszystko za marną cenę naszego poczucia moralnego spełnienia. Jako niemal mem załączę wam do tego filmu mapę, w której różne europejskie nacje wypowiedziały się o Polakach. I jak można było się spodziewać, najgorsze zdanie o Polakach mają Polacy. Biorąc pod uwagę to wszystko, może nareszcie czas skończyć z polityką kulturową polegającą na krytykowaniu typowo polskich przywar. Tym bardziej, że te typowo polskie przywary w dużej mierze mają swoje źródło w szlachetności polskiego ducha. Ciągła samokrytyka doprowadzona do obłędu wcale nie sprawia, że stajemy się lepsi. Wzmacnia w nas tylko poczucie tego, że nadal nie jesteśmy wystarczający. Krytykujemy siebie, krytykujemy otaczających nas ludzi, a w tym krytykanctwie nie dostrzegamy tego, iż to ono samo jest naszym największym problemem, że to nasz brak narodowej miłości własnej jest głębokim źródłem wszystkich tych problemów. Pora nareszcie powiedzieć: Polsko, pokochaj się trochę. Pora dojrzeć, że pomimo specyficznych warunków historycznych oraz oczywiście popełnionych błędów, naprawdę całkiem nieźle sobie poradziliśmy. Nie tylko w naszej historii możemy znaleźć powody do dumy, ale również w tym, kim aktualnie jesteśmy. Prawdopodobnie, chociaż jest to już zmierzch, żyjemy aktualnie w jednym z najlepszych miejsc do życia w historii. W państwie tak liberalnym i tolerancyjnym, jak to tylko jest, bez popadania w chorobę możliwym. W państwie, w którym nadal nie zaczęła się żadna potężna kulturowa wojna domowa, przestępczość właściwie nie istnieje, a nikt nie umiera z głodu na ulicy. Polska od zawsze była postrzegana jako leżąca między wschodem i zachodem, i to nie tylko geograficznie, ale również kulturowo. I chyba szczególnie obecnie, gdyby choć na chwilę opadły nam z oczu klapki wiecznej samokrytyki, moglibyśmy dostrzec, że jest to najlepsza możliwa pozycja, że jesteśmy państwem, że jesteśmy narodem naprawdę niezwykłej syntezy. Nie jesteśmy pozbawieni wad, ale musimy naprawdę skończyć na chwilę z tym naszym krytykanctwem. Jeżeli jakimś cudem chcemy się jeszcze rozwijać, to potrzebujemy na początek przede wszystkim ogromnej dozy miłości własnej, zabicia toksycznego śmiechu, memiarstwa, nosaczy i przebudzenia narodowej dumy. Narodowej dumy, która nie przejawiałaby się jedynie w doraźnych wylewach symbolicznego patriotyzmu. Narodowej dumy, która nie jest polską flagą przypiętą na Twitterze, uczestnictwem w Marszu Niepodległości, czy jakimś, nie wiem, sprzątaniu po psie, jakby chcieli niektórzy inni. Dumy, która zaczynałaby się od miłości otaczających nas ludzi, od zaangażowania w ich sprawy, wyeliminowaniu ze swojego słownika fraz „a, to typowo polskie, a, A tak tylko Polacy mogą. Koniec z tekstami krytycznymi. Koniec z walką z polskością. Mogę wam w tym miejscu polecić film zatytułowany Więzień Nienawiści. Opowiada on o młodym Żydzie, który postanowił zostać antysemitą. Uczestniczył on w różnych antysemickich wybrykach, w niszczeniu miejsc kultu i tym podobnych. Wszystko z nienawiści do swojego specyficznego, narodowego dziedzictwa. W pewnym momencie zauważył jednak, że wszystkie te gesty tylko umacniają jego żydowskość. Doszedł do wniosku, że tę żydowską specyfikę da się tylko przezwyciężyć poprzez miłość, poprzez ukochanie Żydów i żydowskości i uczynienie ich normalnymi, poprzez akceptację i narodową czy też kulturową miłość własną. Powiem wam na koniec, że dostrzegam pewne zagrożenie dla naszego narodu, jeżeli chodzi o potencjalną łatwość imputowania pewnych kontrkulturowych wzorców, pewnych lewicowo-krytycznych postaw, które niespodziewanie mogą znaleźć tutaj niezwykle dogodny grunt. Można powiedzieć, że krytyka własnej kultury i historii najlepiej rozwija się w ramach wielkiego imperium. Imperium, które tak bardzo wszystkich zdominowało, że może sobie pozwolić na ogromną dozę inkluzywności. Tak wygląda współczesna Ameryka, która w dużej mierze dzięki temu, że wyrżnęła Indian oraz zniewoliła czarnoskórych, może sobie teraz pozwolić na swobodną krytykę tych postaw. Jest to paradoksalnie przejaw szowinizmu i narcyzmu na wyższym poziomie. Jesteśmy tak silni, że możemy teraz traktować was wszystkich jako uprzywilejowane dzieci. Pozorne uderzanie się w piersi, które naprawdę jest narcystyczno-imperialnym gestem. U nas jednak te postawy mogą znaleźć inny grunt, mogą oprzeć się o inny rodzaj chorobliwej dumy. Brak miłości własnej sprawi, że z wielką chęcią przypiszemy sobie nawet nie nasze winy, że przyjmiemy, że mogliśmy zrobić więcej nawet tam, gdzie nic od nas nie zależało, że uznamy, jak zwykle, iż zgrzeszyliśmy niedomiarem bohaterstwa, a niedomiar bohaterstwa, a zawsze jest niedomiar, jest przecież w naszej narodowej optyce hańbą. Ale to już temat na inny odcinek. Teraz pozostawiam Was z tym pozytywnym przesłaniem, czyli pokochaj się Polsko. Pokochaj swoją polskość, pokochaj innych podobnych do siebie, przestań być tak krytycznym. Przestań być tak krytycznym, abyśmy się mogli wyleczyć i stawać się coraz lepszymi. Pięknego czasu. Cześć!